Dzień dobry, dzisiaj na centrowniku mam wał jednego z klientów, pana Głowackiego. Wał od skutera wodnego SeaDoo 787, popularna 800. Po wymianie zestawu naprawczego firmy WSM. Bicie wału w poszczególnych łożyskach. Wał dosyć trudny do centrowania, bo środek składany jest z dwóch stron na stożkach. Wał dosyć miękki, ale daliśmy radę. Myślę, że przy takim biciu wał nie będzie niszczył łożysk. Klient będzie zadowolony. Miłego dnia życzę.